Witam wszystkich bardzo serdecznie w programie Od A do Z. Wszystkich widzów Telewizji Republika i czytelników portalu Jutro Polski. Dzisiejszym moim i Państwa gościem jest Piotr Soroczyński z Krajowej Izby Gospodarczej. Panie Piotrze, dziękuję bardzo serdecznie, że tak tuż przed Sylwestrem zgodził się Pan u nas wystąpić.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. Ja bardzo dziękuję za zaproszenie tak miłe.
No i kończy się ten rok 2020, który z pewnością z perspektywy ekonomicznej
Już maila, powie pan, że zanim do moim mailu.
które mogło się wydarzyć. No i teraz tak. Pytanie brzmi, jakie wnioski moglibyśmy wyciągnąć właściwie z tych trudnych decyzji, które trzeba było podjąć, a przede wszystkim co można, już ucząc się na błędach, co można zmienić w 2021 roku?
Pani redaktor, oczywiście jest tak, że nie musimy dyskutować, że to był bardzo trudny rok, że on poobijał bardzo wielu przedsiębiorców, on poobijał bardzo wielu z nas już liczonych niekoniecznie jako przedsiębiorców, ale jako pracowników, takich zwykłych zjadaczy chleba. Oczywiście on był trudny i na ten temat powiedziano już bardzo, bardzo dużo i myślę, że nie ma co tutaj robić jakiejś specjalnej wiwisekcji. Wydaje się, że faktycznie, tak jak pani redaktor powiedziała, można by było w jakiś sposób spróbować z tego wyciągnąć naukę na przyszłość. Myślę, że pierwsza jest taka, że my uczymy się, że musimy działać ostrożniej, rozważniej w ogóle w działalności i gospodarczej, i w działalności takiej własnej, osobistej. Musimy przewartościować bardzo wiele aspektów naszego życia pod kątem tego, co potrzebujemy na co dzień, czego nie. Działać na takim dużo większym poziomie zapasów, rezerw niż do tej pory. To z natury w działalności gospodarczej wydawało się niemożliwe. My byliśmy w takiej wiecznej pogoni za podbiciem o kolejne setne części procenta marży do góry i tak naprawdę mało co oprócz tego się liczyło. W tej chwili dosyć powszechnie zrozumieliśmy, odebraliśmy taką bardzo bolesną lekcję, że praca bez rezerw, bez zapasów, bez takiego zadbania o to, żeby firma czy nasze gospodarstwo domowe miało znacznie większe zdolności do przetrwania, a nie tylko pogoń do przodu, sprzedaż i marża, to po prostu jest bardzo ważna, bardzo cenna lekcja. Ja myślę, że myśmy z tego sporo się nauczyli. Nasze biznesy są znacznie bardziej odporne niż jeszcze kilka kwartałów temu. I to nawet odporne, mimo że myśmy już kilka podobnych lekcji przeszli i z nich wyciągnęliśmy słuszne wnioski. Jesteśmy jeszcze lepiej przygotowani na różne niespodziewane rzeczy.
Tak, to z pewnością ten element rezerw, który czasem wydaje się właśnie nie do końca stabilny i nie myśleliśmy też często, żeby na tak długo utrzymywać, posiadać też te zapasy, no to tutaj to rzeczywiście Musimy wziąć pod uwagę. Ale teraz tak, mówi się, że w biznesie najważniejsze jest przewidywalność, jakiś pewien spokój. To, żeby można było właśnie spokojnie inwestować, to przynajmniej trzeba wiedzieć, jaki będzie porządek legislacyjny, jaki będzie ta rama prawna również, w jakiej mamy funkcjonować. A tutaj z pewnością no, rząd walcząc, wprowadzając różne nowe zasady, problemy, albo właściwie nowe regulacje, no, wprowadza pewnego rodzaju chaos. I pytaniem jest, czy jednym z wniosków 2020 roku nie byłoby to, żeby właśnie rzeczywiście uspokoić trochę tę legislację, w szczególności jeśli chodzi o biznes.
Pani redaktor, to jest bardzo ważne, to o czym w tej chwili pani redaktor powiedziała. Bardzo często w takich dyskusjach publicystycznych, czasami też świat naukowy, ale też i świat polityczny bardzo często daje taki przekaz, jakby proces inwestycyjny wyglądał tak jak o słynnych filmach o świecie finansowym, typu dziś wpadłem na pomysł, zadzwoniłem do mojego maklera, w zależności od ile mam pieniędzy, powiedziałem kup 100 tych akcji, milion albo 100 milionów, to zależy jaki mam portfel, a jak się jutro odwidziałem, to mu powiedziałem, a weź to teraz sprzedaj. I w zasadzie, że to można wykonać od ręki i odwrócić od ręki. W świecie realnym tak zupełnie nie jest. Jeżeli ktoś prowadzi spokojny biznes, taki niespecjalnie skomplikowany, to u niego proces inwestycyjny to jest ładnych kilka kwartałów, często 7, 8, 12. Jeżeli ktoś prowadzi biznes bardziej skomplikowany, bardziej chłonny na te wszystkie rzeczy inwestycyjne, to on, żeby cokolwiek rozsądnego zrobić, potrzebuje kilka lat. W związku z tym potrzebuje mieć takiej przestrzeni od dziś, no przez te właśnie kilka kwartałów albo kilka lat, że będzie uznawał, że warunki gospodarcze, tak w rozumieniu, nie wiem, strumieniu popytu, tego jak będzie się kształtowała gospodarka światowa, ale też i tego, w jaki sposób będzie oglądało otoczenie to legislacyjne, będą umiarkowanie stabilne. Oczywiście wszyscy wiemy, że świat nie jest idealny i to nie jest tak, że to, co zastajemy dzisiaj, od dzisiaj do końca świata będzie takie samo. Tak nigdy nie jest i tak nigdy nie będzie, więc to tego typu postulatów nie należy stawiać. Natomiast myśmy mieli bardzo poważny problem przez ostatnie lata, że bardzo często te nasze kalkulacje były wywracane raz na kwartał kolejnymi decyzjami dotyczącymi istotnych elementów prawa gospodarczego. Tam się pojawiały nowe daniny, nowe opłaty, tam się czasami zmieniała filozofia podejścia do całych branż. Jeżeli ktoś zainwestował, to nagle się okazuje, że po takiej decyzji jego w ogóle cały ten plan nie spina się i to jest w ogóle wszystko na nic i to jest tylko po to, żeby złapać stratę. Stąd ta stabilność jest bardzo istotna. Oczywiście w sposób naturalny są takie momenty, kiedy jest duże natężenie zmian.
W sposób naturalny, jeżeli na przykład, nie wiem, zmienia się formacja rządząca, która no, dochodzi do władzy, miała inne pomysły na gospodarkę, na uporządkowanie tego wszystkiego i ma do tego mandat wyborczy, to w sposób naturalny zaraz po wyborach może ona zaprezentować jakiś szereg rzeczy, które postuluje, które chce zmienić, ale potem dobrym zwyczajem jest, żeby ktoś, no może nie w tak dosłowny sposób, ale żeby to tak znaczyło. Wstał ważny człowiek i powiedział, to, co potrzebowaliśmy, zrobimy, a teraz będzie 3 lata spokoju, róbcie swoje. No, to by było marzenie. Oczywiście my rok 2020, ale też i prawdopodobnie kawałek 2021 będziemy mieli zwariowany z zupełnie innego powodu. No, to, co się zadziało w świecie, to się zadziało. Wiele krajów, wiele administracji w jakiś sposób starało się to pozbierać i od strony ochrony nas zdrowotnej, i od strony pozbierania tego wszystkiego w gospodarkach, żeby firmy mogły zachować swoje moce produkcyjne, żeby ludzie mieli pracę, ale też i z punktu widzenia państwa, żeby baza podatkowa nie została dotkliwie uszczuplona, no bo na kolejne lata nie byłoby z czego działać, bo nie byłoby komu płacić podatków. To oczywiście musiały być bardzo istotne ingerencje, bardzo istotne zmiany również w legislację. I to jest naturalne i oczywiście nikt tego nie będzie w żaden sposób kontestował. Oczywiście zawsze można powiedzieć, że coś można było lepiej, szybciej, trochę bardziej na bogato, no ale to się fajnie mówi ex post, świetnie się to ocenia i oczywiście dobrym prawem administracji jest powyciągać jeszcze z tych wszystkich dyskusji, z tych narzekań to, co jeszcze się da zrobić i zrobić. Natomiast dobrze by było, gdybyśmy mieli taki moment wytchnienia i stwierdzenia, słuchajcie, poobijało nas strasznie, a teraz zrobimy wszystko, żebyście z tego dołka wyszli. Na pewno nie będziemy zmieniać nic w stronę gorszego, typu więcej danin, więcej obowiązków, przynajmniej przez jakiś czas, nie wiem, rok, dwa, trzy, aż się pozbieracie z waszymi biznesami, aż nabierzecie znowu zapasów, żeby przetrwać jakieś inne paskudztwo. I proszę zobaczyć, że część naszych zacnych sąsiadów, niektórzy wskazują w tym przypadku Niemcy, niektórzy wskazują w tym przypadku Czechy, mówią dokładnie według tego, nic nie zrobimy wam gorzej niż było, nawet postaramy się ulżyć tu i tam, żebyście po prostu byli w stanie stanąć na nogi. My w 1 stycznia wchodzimy, wiedząc, że będzie parę danin więcej, parę obowiązków więcej, dla niektórych ze względu na taki, a nie inny model biznesu to będą bardzo dotkliwe daniny. No, tak się zadziało i po prostu to będzie kłopot przy wstawaniu z tego bardzo trudnego okresu. I wydaje się, że jeżeli już nawet musimy te rzeczy wprowadzić, to dobrze by było, gdyby któryś z decydentów powiedział i basta, i wszystko, co potrzebowaliśmy zrobić, to już jest koniec i od tej pory pracujcie, nie wiem, przez rok czy przez dwa w spokoju, bo musicie odrobić straty, musicie stanąć na nogi, musicie złapać rezerw.
Czyli jak zawsze też ten postulat, który jest właściwie przez wszystkich ekonomistów podnoszony, że obniżanie podatków daje to paliwo przedsiębiorcom, żeby mogli w pewien sposób nabrać oddechu i też rozwijać po prostu swoje biznesy. A szczególnie w przypadku pandemii, to kiedy jest tych danin innego rodzaju, takich jak chociażby koszty na jakieś opakowania, na przewóz, na zmianę modelu biznesowego, żeby dostarczać do domów i tak dalej, no pojawiają się nieuchronnie.
Tak, oczywiście tak, to są bardzo istotne rzeczy i im mniej tych utrudnień, tym lepiej. Zresztą nawet w tej chwili nikt specjalnie nie postuluje jakiegoś szeregu obniżania czy podatków, czy jakichś innych danin. My raczej trochę narzekamy na to, że to idzie w dokładnie odwrotną stronę, tak? Że pojawiają się nowe, no ale no, widać tak to skalkulowano, a my będziemy musieli sobie po prostu z tym poradzić, z tym żyć.
No nie jest to bardzo optymistycznie, ale miejmy nadzieję, rzeczywiście przynajmniej po części również rządzący i obecna administracja usłyszy ten głos wołający właśnie do takiej pewnej ciszy legislacyjnej, nie zresztą z jednej strony, ale powiedziałabym, że to łączy wielu ekonomistów z wielu stron i wielu, wielu części, właściwie nawet obrazu takiego podziału politycznego. Tutaj jest pewna jednomyślność, jeśli chodzi o ten postulat. A jeszcze pytając w takim razie, która, tak patrząc z perspektywy już na całość 2020 roku, co możemy przewidywać na te następne 2-3 miesiące nowego roku? Mniej więcej jak to będzie wyglądało? Czy będzie tak samo, czy na przykład jeszcze ten zapowiadany nieszczęsny lockdown do 17 stycznia, o ile oczywiście się rzeczywiście odbędzie, dlatego że jak widzimy, rząd postuluje pewne prawa, jak choćby ta godzina policyjna, a potem się z nich szybciutko wycofuje, no nie mając pewnej podstawy prawnej. Ale załóżmy, jeżeli ten lockdown rzeczywiście będzie te 17, to jak on może wpłynąć na te pierwsze miesiące 2021 roku?
Pani redaktor, w sposób naturalny, zupełnie inne niż zwyczajnie poukładanie tego procesu ferii, tego przerwy międzysemestralnej dla uczniów, dla studentów i to, w jaki sposób wprowadzono ograniczenia dla osób, które po prostu żyją z tej przerwy wakacyjnej, obsługują ją, to jest kwestia i możliwości spędzenia czasu i, że tak powiem, usportowienia się i przebywania gdzieś, możliwości zjedzenia, dodatkowe atrakcje, no to po prostu w sposób naturalny ten lockdown te wszystkie sfery życia kładzie na kolana i w ogóle nie ma o czym dyskutować. To jest po prostu tragedia. Natomiast z drugiej strony też trzeba mieć pewien ogląd, że to jest jakaś część gospodarki, tak? I oczywiście koncentrujemy się na tym, co najbardziej boli, co wydaje nam się, że idzie najbardziej źle. No ale z drugiej strony też będziemy obserwowali w gospodarce pozytywne tendencje związane z tym, że my i nasi partnerzy główni handlowi będziemy pomału wychodzili z tego największego szoku, który był w roku 20. Przede wszystkim będzie rosła wciąż produkcja. Ona już od kilku miesięcy w przemyśle jest wyższa niż przed rokiem. Pomału będzie rozpędzało się budownictwo. Ono na początku było dosyć odporne na koronawirusa, a potem ze względu na to, że wstrzymano wiele procesów inwestycyjnych, zwłaszcza w firmach, tam widać było, że są pokaźne spadki sprzedaży. Natomiast wchodząc w tych wszystkich branżach w echo takiej pogarszającej się sytuacji, którą obserwowaliśmy rok temu, będziemy mieli statystyki do przodu. Tam będą naprawdę takie wartości wzrostów, które po prostu będą ze względów statystycznych przyjmowane jako bardzo duże. Natomiast też trzeba pamiętać, że my tak naprawdę nieśmiało będziemy dobijali do tego, co udało nam się osiągnąć w 2019 roku po prostu. W sposób naturalny, jak baza do porównań będzie bardzo niska, czyli 2020, to statystyki roku 2021 będą wyglądały fajnie. Natomiast trzeba mieć gdzieś takie wypośrodkowanie, co to oznacza. Z drugiej strony pojawienie się nowych, dobrych, fajnych wartości będzie powodowało, że pomału będzie wracał w nas optymizm. My będziemy trochę śmielej patrzyli w przyszłość. Część z nas będzie przekonana o tym, że praca jest pewna i że możemy sobie pozwolić na różne zakupy. Po tym okresie gromadzenia zapasów znowu będziemy mogli wyjść na rynek. Oczywiście kłopot będzie taki, że nie wszystkie rzeczy, które będziemy chcieli kupić, będą dostępne, no bo świat nam się zmienia. Część towarów i usług, które do tej pory były do kupienia i które myśmy często nabywali, po prostu nie będzie. No wystarczy wymienić takie rzeczy jak dalekodystansowy transport lotniczy, nie wiem, imprezy masowe, kino, teatr. Nie wiadomo, czy to wszystko będzie, a jeżeli tak, to w jakim rozmiarze. Nie do końca wiemy, jak będzie wyglądały ten całe zakupy dóbr, tak, trwałego użytku. My trochę żeśmy, siedząc więcej w domach, więcej korzystali z elektroniki, z AGD, z RTV, bo chcieliśmy jakoś ogarnąć te nasze najbliższe otoczenie, żeby ono było bardziej przyjazne temu, że musimy w kółko w domu siedzieć. Tak? Więc to są bardzo różne dziwne przesunięcia, ale sporo śmielej będziemy wychodzili na rynek i to będzie też oczywiście widoczne w statystykach i to będzie podnosiło optymizm. Oczywiście bardzo ważna jest tutaj moim zdaniem rola administracji, która powinna jak najszybciej, jak najszczegółowiej pokazywać nam, gdzie jej zdaniem, jej analityków świat idzie z całym strumieniem popytu, podaży, kto będzie robił, kto nie będzie robił, jakie usługi najprawdopodobniej towary będą kupowane, jakie nie. No bo proszę pamiętać, że na tego typu analizy mogą sobie pozwolić najwięksi na świecie i w miarę trafnie je robić, natomiast średnie firmy czy małe firmy nie mają szans, żeby tak w takiej bardzo dużej szerokości ocenić, jak się świat zmieni, żeby się po prostu móc do tego dopasować. Może się okazać, że w tej chwili siły, które my poświęcamy na to, żeby przetrwać jeszcze miesiąc czy półtora do normalności, Powinniśmy móc wiedzieć, że z pełną odpowiedzialnością musimy je przeznaczyć na to, żeby się zmienić, żeby zmienić model biznesowy, tam gdzie to się da oczywiście, to się tak łatwo mówi i to często jest, że tak powiem, krytykowane, ale tam gdzie się da dopasować, to powinniśmy wiedzieć, że nie mamy trwać, tylko mamy się dopasowywać, ale to muszą być analizy naprawdę dobrych zespołów analitycznych, które albo administracja ma, albo po prostu do tego zatrudni, żebyśmy my jako podatnicy, przedsiębiorcy, ale też i ludność wiedzieli, gdzie ten zwariowany świat w tej chwili idzie.
Czyli tak naprawdę musimy być gotowi na zmiany i na to, co nieprzewidywalne, jednocześnie postulując i prosząc naszych mocodawców o pewien spokój legislacyjny, żeby po prostu móc usiąść i wziąć się do tej pracy, która jest, no, wydaje się kluczowa. Panie Piotrze, serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę. No i mam nadzieję, że jeśli spotkamy już w nowym roku, to ta sytuacja będzie się tylko polepszać i tylko bardziej ustabilizować. Tak naprawdę to jest chyba kluczową rzeczą, żeby również przedsiębiorcy mogli przewidywać pewne swoje działania i po prostu móc wziąć się porządnie do pracy.
Pani redaktor, pięknie dziękuję za zaproszenie i też mam taką nadzieję, że korki odpalone od szampana na nowy rok jakoś nam odczarują tą rzeczywistość i już będzie trochę lepiej. Dziękuję.
Dziękuję i mam nadzieję, że widzimy i zapraszam również wszystkich w przyszłą środę na kolejną rozmowę z naszego cyklu poświęconego gospodarce. Do zobaczenia i wszystkiego dobrego w nowym roku.
Dziękuję.